Siemanko, zagramy dziś w Brawlhalla. Dobra, zagramy dziś w Brawlhalla. Na razie zagramy sobie na single player może. Tak pierwszy ten. Nie wiem w co, może w tournament, czyli zawody takie z botami. Jeśli chcecie więcej odcinków z gry Brawlhalla, napiszcie w komentarzach. Bo ja sobie teraz gram na padzie, no, od PS-a, nie mam PS-a, to bo dostałem sobie to. Nie wiem, jaką postać wybrałem. Miałem kiedyś lepsze, tylko jak zaktualizowali grę, zmieniły się postacie. No i mnie wyrzuciło z klanu tam, bo w klanie można być. No i tak, tutaj mamy różne postaci, pierwsze takie podstawowe, każdy ma inne, losowe właśnie. Ja miałem wcześniej inne. To chyba nie taki błąd chyba. Albo nie, może zagramy na online. Zagrałem free for all i może w jakiś tryb gry. Game rules. Tutaj fajne jest, możemy sobie grać jak... Czemu nie mogę? Zagramy sobie może w... Tak. O. Albo nie. Game rules. Nie mogę zmienić. I to nie wiem. Nie wiem, może ci tutaj w tle telewizor przyciszę za chwilę, tylko wezmę pilot. Bo oglądałem sobie. O, dobra. No. Custom. I może teraz zadziała. Teraz mogę wybrać tryby gry. Może zagramy w Brawl Ball. To jest bardzo fajne. Brawl Ball to jest bardzo fajne, ponieważ możemy sobie tam... Fajne po prostu, tak ogólnie. O. No i trzeba poczekać na graczy, chyba że zagram sobie z botami. Dodam jeszcze dwa. A. Albo nie, wszystkich dodam. Może jakaś osoba dojdzie do... Po prostu. Gdzie trzeba poczekać, aż jakaś osoba dojdzie. Ja nie wiem. Lubię tą postać, wybiorę sobie. Jestem w drużynie czerwonej. No i musimy poczekać na innych graczy. Ojać.
O tej porze nikt nie gra, ponieważ nie wiem. Może teraz idę do szkoły, bo dziś ja nie idę do szkoły, ponieważ jest Dzień Nauczyciela, jak to nagrywam. Właśnie jest Dzień Nauczyciela. Wcześniej mi właśnie szliśmy do szkoły i świętowaliśmy, a dzisiaj się nie idzie, bo jest Dzień Nauczyciela. Ja chcę z kimś zagrać, czemu nikt nie gra? Dobra, nie, rezygnuję z tego. Nie, spectating, nie. No jednak single player tournaments. Zagram sobie. O, dobra. No i o co chodzi tutaj w tym trybie gry? W tym trybie gry tutaj trzeba... Są po 4 tam osoby w każdym tym i później jestem tak w ćwierćfinale teraz, później 4 osoby, po 2 osoby z każdej przechodzą do półfinału, a później następne 2 osoby idą do finału i tam zaczyna się walka ostateczna. No ja jestem Ember, Deadpool, Dammit, Orion, Cory i jeszcze ktoś. No to się postacie różne nazywają, a na ten. Dobra, nieważne. No i tutaj mamy takie mapki różne i bierzemy broń i walczymy po prostu. Bo nie fajnie się gra na padzie niż na klawiaturze. Nie, nie grałem jeszcze na klawiaturze, ale na padzie się fajniej gra, bo nie trzeba być schylony do komputera. Nie trzeba być tak pochylony. No tak teraz <laughs> jestem pochylony, bo że widzieć dokładniej. Ale dobra, bo jestem teraz i żebyście mnie słyszeli oczywiście. Bo ja jestem na kanapie sobie siedzę i przed i sobie na stole postawiłem laptopa. No i podłączyłem pada i tak sobie gram. Tak, nikogo nie ma w domu, więc nie mam co robić. I sobie gram. Jakby ktoś nie wiedział, to jestem niebieską postacią tutaj. Tym. Zagrałbym sobie w Brawl Ball, ale nie mam z kim zagrać. Wiem, mogę zagrać z botami, ale z botami to głupio się gra, bo zawsze wygrywam z botami. Gram w tą gierkę od kilku dni. No i fajna jest bardzo. Fajna, tylko nie podoba właśnie mi się to, że po każdej aktualizacji usuwają się postacie. A miałem już tam odblokowane różne kolory tam tych postaci. Na szczęście chociaż, że ilość pieniędzy się nie resetuje. Tylko że z klanu mnie wywali, będę musiał później poprosić tego mojego kolegę, żeby mnie dodał z powrotem do tego klanu. Ale mi się zaczęło lagować. Chyba przez to, że nagrywam.
Dobra, wyrzuciłem kogoś tam poza mapę i tam w prawym górnym rogu widzicie, ile ma żyć każda postać. Każda osoba ile ma żyć. A, straciłem broń, tak, bo można czasami gdzieś stracić broń przez to atak. Przez to cię mogą zaatakować. Dobra, i każda chyba postać, chyba każda, ma po dwie bronie. To się losowo wybierają te bronie. Jak widzicie, ja miałem przedtem łuk, a teraz mam takie ostrza. Fajniejsze były kiedyś postacie, jak miałem, ponieważ miałem tam Sir Ronalda, bo tam to taki rycerz. No, straciłem pierwsze swoje życie. Się wydaje, że ten Orion przegra, czyli ten w zbroi, ten czerwony. I ten gościu z brodą. No bo oni mają najmniej żyć, nie? Czasami moje taktyki są takie, że w ogóle nie atakuję, tylko siedzę w rogu, bo te boty czasami są takie, że atakują tylko siebie nawzajem. A jak staniesz od nich daleko, to cię nie chcą atakować. Zajmują się osobą, która jest najbliżej nich. O, na przykład teraz, o. Zobaczcie, teraz oni będą walczyć ze sobą. Będą próbowali walczyć, a ze mną nikt nie powalczy. Chyba że, o, teraz się zbliżył do mnie, to chce zaatakować, o. Ach, klikam ciągle ten <laughs> sam przycisk, bo tutaj są chyba trzy rodzaje ataku. W powietrzu są inne. W powietrzu się inaczej atakuje trochę. Są inne ataki, jak jesteś w powietrzu. Każdy ma podwójny skok. Zobaczcie, o. Każda postać ma podwójny skok. Można sobie w sklepie kupować nowe inne bronie, ale nie wiem, bo tam jest jakaś waluta inna niż tutaj pieniądze. Bo zdobywam inne pieniądze, a tam trzeba jakieś inną walutę. Nie wiem, jak chyba za prawdziwe pieniądze się zdobywa, ale nie wiem. Tylko dwie rzeczy chyba tam są za te pieniądze, które mam. O. Raz zostałem ja i ten gościu. A i tak jak przegram z nim, to i tak będę w półfinale. No. Dobra, teraz finałowe starcie. Kto będzie pierwszy? Kto jest lepszy? Ja czy ten kamienny gościu? Ten bot. Nie mogę go trafić. Za bardzo mi laguje trochę. W niektórych momentach.
Zresztą nie wiem, które przyciski klikam, bo ja różne klikam. O, no i tak wygrałem. No, dobra. I przechodzę do finału. Z tym gościem kamiennym. Boję się tej postaci tam, które tam w drużynie tam. Ta zamaskowana, ta Lucien. Często właśnie się boję, że jak wyglądają tak, że są super, właśnie często się okazują takie super. Na serio. Pokonali mnie właśnie, czasami jak gram właśnie mnie pokonują ci, którzy wyglądają oni tak groźnie. To chyba tak jest zrobione to. Żeby oni wygrali. Sorry, nie, przepraszam, nie wiem, w którym momencie przestałem nagrywać. Tak patrzę, a tu zielone światełko. Ale dobra. Już mi się kilka <laughs> razy tak zdarzyło, że filmik tak, że przestał nagrywać w jakimś momencie, a ja nie wiedziałem o tym. Sorry, nie wiem, w jakim momencie przestałem nagrywać, ale jak widzicie, zostały te dwie osoby, odpadła tamta. Nie, to tamto już, nie, tamto to już chyba jeszcze nagrało. Ale dobra. Nagrał chyba mi za chwilę. I oni tam walczą, walczą, walczą zacięcie, a ja tutaj... A ja się gapię. Pies zaczął szczekać. Fajnie, że w walce z botami mogę sobie zatrzymać się walkę w pewnym momencie. I nic się nie rusza wtedy. Ale jak gram online, to wtedy ludzie i tak walczą, ale tylko ja mogę tylko tak wyjść z meczu. Tak? Rozumiecie? Jeśli nie, to no to nie. <laughs> Ale oni będą sobie tam walczyć miliony lat, tysiące. Niech ktoś kogoś wyrzuci i będzie najlepiej. O, dobrze. Teraz mam szansę dojść do finału. Cios, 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 karate, cios, karate. Cios, karate, mistrzu. Nie wiem, czy ten mistrzu, czy mistrzyni, nie wiem, jaką postacią ja grałem nawet. Jak ta postać się nazywa, to już nie pamiętam. Bo po co pamiętać. Dobra, teraz się zaczęło. Walka bossów. Dobra, jeszcze nie bossów, bo jeszcze ten, bo jeszcze finał tam został nam.
Wyrzucę cię poza światy. Jest! Pierwsze miejsce. Jeszcze tak nie miałem w półfinale. Uch, ile kill, czyli ataku czy coś. Life left. Lives. Dobra. Przechodzimy do finału z tą osobą właśnie. I z piratem, i z gościem, i tam wszyscy ludzie płaczą, tam, że przegrali, tylko dwie osoby tam nie płaczą. Nie wiem czemu. Ale dobra. Ale większość płacze tam. <laughs> Dobra, teraz tutaj jakaś mapka, jakiś księżyc, słońce tam widać. Dobra, teraz będzie trzeba poczekać na bronię, albo zejść na dół. Aha, broń tam była. Jakby co można rzucać tą bronią, tam jest taki przycisk, że na lewe ramię, czy prawe ramię, tutaj na ramionach te pada są takie przyciski i jednym tym lewym się właśnie wyrzuca broń. Rozumiecie mnie? I tak jak macie tam w tej grze są napisane wszystkie opcje tam sterowania. Dobra, ja tutaj z piratem walczę, elf z piratem, fajnie. Piraci z Karaibów i F, elfy, nie wiem jakie elfy. Dobra, chcesz, żebym walczył z tobą, tak jak przedtem, chcesz przegrać jeszcze raz? Chyba chcę przegrać. No. Już wiadomo, że chcę przegrać. Dobra, wyrzuciłem kogoś, ale jest za daleko i właśnie o to, że nie możemy tak pokonać walcząc, tak? Tylko możemy pokonać wyrzucając ich, a wyrzucając możemy właśnie walcząc i wyrzucić. Chyba że oni sami spadną, tak? Ja czasami spadam. Więc że się zaczęło laczyć. <laughs> Nie. Czasami mi się mylą postacie, gdy są takie jakieś drużynowe walki, ponieważ ja nie wiem, którą jestem postacią, bo wtedy są te same kolorki, albo jak właśnie są postacie w tych samych kolorkach. Wtedy też mi się myli. Lub jak podobnie wyglądają tak ogólnie. Nie, straciłem broń. Uhuhuhuhu, uhu, ha, ha, ha. Wszyscy wypadli. Ale tylko jedna osoba chyba przeze mnie odpadła. Nie, nie strzelaj do mnie, Chińczyku, piracie.
Nie wiem, do kogo ja atakuję, do powietrza chyba. No, dobra, zaczęło lagować trochę. Dobra, ja na pierwszym miejscu. Nie zauważyłem go. Zacząłem się gapić na tabelę wyników. Fajne, bo szkoda, że się zmieniły postacie w tym update'cie. Dobra, nieważne. Ja tutaj wyrzuciłem znów pirata. To ten pirat chyba jest słaby trochę. Bo ciągle go wyrzucam. Chcesz jeszcze raz być wyrzucony? Chcesz? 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 Dobra, walka chyba odpadła tamta. Uch, teraz prawie finał jest. Kto może wygrać, kto nie. Jeszcze finału nie ma takiego, ponieważ jak zostaną dwie osoby, wtedy będzie finał normalnie. Tylko żebym przeżył ten finał. <laughs> Pierwszy raz i do tego na odcinku wygrał to. Mi się wydaje, że pirat odpadnie. Ja się trochę oddalę, żeby oni mnie nie atakowali. Niech oni się tam pobiją. Powalczą sobie. Wow, 1-1, po jednym życiu mają. A ja mam po dwa. Ja mam dwa życia, a oni mają po jednym. Dobra. Bijcie się tam. Ja tutaj zaczekam. No wiem, to jest oszustwo, że ja tak... Ja nie walczę, ale... No ale co? Nie wolno mi walczyć, nie wolno mi nie walczyć. <laughs> No. Niech oni tam powalczą. W finale będę musiał walczyć, więc tam się okaże, czy jestem dobry, czy nie. Ciekawe, czy będzie pierwsze, czy drugie, czy może trzecie. Bo teraz najgorzej to mogę mieć trzecie miejsce. Fajna ta arenka jakaś taka, jakiś Machu Picchu. Jakiś tam słońce, księżyc, tutaj sowa, a na brzuchu tej sowy jakiś buzie widzę.
Buzię widzę! Twarz widzę! Buzię!
Ja nie widzę.
Ja widzę! Widzę! O, widzę, Matko Najświętsza! Kocham Cię, widzę!
Dobra. Walczcie sobie tam, wy. Walczcie sobie. Nie umiem się nawet trafić, co to jest? Strzelam w przeciwne strony, jakby w ogóle nie chcieli siebie zaatakować. O! Dobra, teraz ja z tym czarnoskórym. Dobra. Co to było? O, co? Chciałeś od razu odrzut zrobić? Nie, nie. Dobra. Dobra. Teraz nie mogę uciekać. Nie mogę uciekać, bo i tak on będzie mnie łapać. Wygrałem, podłożyłem mu bombę i od razu wygrałem. You completed the tournament. Zobaczcie, jak ładnie. Złote miejsce pierwsze. O, congratulations, you got pierwsze. One place. First place. Dziękuję bardzo i to już byłby koniec odcinka. Pa.